Ok, zaczynamy. Na początek zapytamy się, um, jaką częścią wszystkich kółeczek są kółeczka koloru pomarańczowego. Policzmy wszystkie kółeczka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Wszystkich naszych kółeczek jest czternaście. Policzmy, ile jest kółeczek koloru pomarańczowego. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć kółeczek koloru pomarańczowego. W takim bądź razie proszę mi po- powiedzieć, jaki to będzie ułamek. Oczywiście, wszyscy już pewnie wiemy, że jest to ułamek dziewięć czternastych. Ok, jeżeli kółeczka pomarańczowe to jest dziewięć czternastych wszystkich moich kółeczek przedstawionych na tej planszy, to jaki ułamek stanowią, jaką część stanowią kółeczka koloru zielonego? Jak widzimy, dziewięć kółeczek jest koloru pomarańczowego, dlatego od czternastu, gdy odejmiemy dziewięć, pozostaje nam pięć kółeczek koloru zielonego. Także jaka to część wszystkich moich kółeczek? Jest to pięć czternastych. Ok, przejdźmy na drugą planszę, wykonamy to samo zadanie, czyli policzmy wszystkie kółeczka na planszy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wszystkich kółeczek na naszej planszy jest dwanaście. Policzmy kółeczka koloru różowego. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Oczywiście zadajemy to samo pytanie. Mamy pięć kółeczek koloru różowego, dlatego pytamy się, jaka to część wszystkich naszych kółeczek? Oczywiście pięć dwunastych. Jak nie trudno się domyśleć, pozostałe kółeczka to kółeczka koloru żółtego. dwanaście odjąć pięć jest to siedem, czyli siedem dwunastych to są kółeczka koloru żółtego. Ok, mamy już kwestię ułamku załatwioną. Teraz przejdźmy do kolejnej części, a mianowicie jak zamienić teraz te ułamki na procenty, ponieważ naszym celem jest odpowiedzieć na pytanie, jaki procent wszystkich kółeczek stanowią kółeczka koloru pomarańczowego.
No właśnie, co tu należy zrobić? Oczywiście pamiętamy z poprzedniej lekcji, że sto procent było to jeden. Dlatego teraz powiem Wam pewną rzecz, że jeżeli przemnożę razy jeden, to nic się nie zmieni. To znaczy dziewięć czternastych razy jeden to nadal jest dziewięć czternastych. Ok, to teraz będziemy myśleli procentowo. jeden to sto procent, czyli ja zamiast pisać jeden, mogę napisać sto procent. Dlatego teraz odbywa się zamiana ułamka zwykłego na procent, czyli mój ułamek zwykły mnożę razy sto procent, czyli będzie to transformacja. Przekształcę się z ułamka zwykłego na procent, wykonując właśnie tą operację razy sto procent. dziewięć czternastych razy sto pierwszych procent. Oczywiście możemy pokusić się o skrócenie przez dwa. czternaście podzielić na dwa to siedem i sto podzielić na dwa to pięćdziesiąt. Nic więcej nie możemy skrócić, zostaje nam po prostu wymnożyć, czyli dziewięć razy pięćdziesiąt mamy czterysta pięćdziesiąt, siedem razy jeden to siedem i dopisujemy znaczek procent. Oczywiście można jeszcze wyłączyć całości, czego ja tu nie będę robiła, bo już mi zabrakło miejsca. Ale spokojnie, czterysta pięćdziesiąt siedem, każdy z Was łatwo sobie policzy, jaki to jest ułamek, yy, jaka to jest liczba mieszana, przepraszam. Ile mamy całości w czterystu pięćdziesięciu, ile mieści się siódemek. Ok, ale przejdźmy do kolejnego przykładu, czyli pięć czternastych. Jak zamienić na procent? Dokładnie w ten sam sposób, czyli mnożymy razy sto procent. Jak mnożymy, to pamiętajmy, że mamy zakaz całości, więc najprościej można to przedstawić w postaci pięć czternastych razy sto pierwszych procent równa się i skracamy przez dwa. sto podzielić na dwa to pięćdziesiąt, czternaście podzielić na dwa to siedem. Uzyskujemy ułamek pięć razy pięćdziesiąt to jest dwieście pięćdziesiąt siódmych procent. No, tu możemy sobie wyłączyć całości. Mamy miejsce, więc pytamy się, ile w dwustu pięćdziesięciu mieści się siódemek. Hmm. No, jeżeli ktoś ma z tym problem, to powinniśmy wykonać dzielenie sposobem pisemnym, czyli dwieście pięćdziesiąt podzielić na siedem. Ale pomyślmy, w dwudziestu pięciu ile by mieściło się siódemek? W dwudziestu pięciu mieściłyby się trzy siódemki, czyli siedem razy trzy to dwadzieścia jeden. Czyli w dwustu dziesięciu siódemek mamy trzydzieści. Ok, to zostało nam jeszcze czterdzieści. W czterdziestu ile mieści się siódemek? Dokładnie pięć, ponieważ trzydzieści, może nie dokładnie, ale trzydzieści pięć podzielić na siedem jest to pięć. Podsumujmy. W dwustu dziesięciu siódemek mamy trzydzieści, w trzydziestu pięciu mamy siedem, czyli razem jest trzydzieści pięć siódemek w liczbie dwieście czterdzieści pięć. Czyli trzydzieści pięć siódemek i jeszcze, jak widać, pozostaje nam pięć reszty, czyli pięć siódmych. I dopisujemy znaczek procent. Przejdźmy do kolejnego przykładu. pięć dwunastych. Żeby zamienić na procent, ponownie wykonujemy tą samą operację, czyli razy sto procent i dla ułatwienia już zrobię pierwszy. Ponownie pytajmy się, zapytamy się, czy możemy skrócić. Oczywiście tak, skracamy przez cztery, dwanaście podzielić na cztery to trzy i sto podzielić na cztery to dwadzieścia pięć. Równa się. Uzyskujemy wynik pięć razy pięć, sto dwadzieścia pięć, trzy razy jeden to trzy. I dopisujemy znaczek procent. Równa się stu dwudziestu pięciu, ile mieści się trójek? No i tu odpowiedź czterdzieści, w samej stu, w stu dwudziestu trójek mamy czterdzieści. I jeszcze pozostaje nam końcówka pięć, a w piątce trójek mieści się jedna, czyli czterdzieści jeden całych i dwie trzecie i dopisujemy znaczek procent. Tą samą czynność wykonujemy dla ostatniego naszego przykładu, czyli razy sto procent pierwszych to się równa. Skracamy również przez cztery, czyli trzy i dwadzieścia pięć. siedem razy dwadzieścia pięć to jest dokładnie, od końca pisząc, pięć, sto, dwa razy siedem to czternaście i plus trzy, sto siedemdziesiąt pięć trzecich. I dopisujemy znaczek procent. Wyłączyć całości i oczywiście uzyskujemy wynik stu siedemdziesięciu pięciu, ile mieści się trójek. Możemy wykonać dzielenie pisemne lub chwilę się zastanówmy. W stu pięćdziesięciu mieści się pięćdziesiąt trójek, czyli stu pięćdziesięciu, yy, tak, stu pięćdziesięciu mieści się pięćdziesiąt trójek. Zostało nam jeszcze dwadzieścia pięć. W dwudziestu pięciu trójek mieści się osiem, czyli weźmiemy pod uwagę liczbę dwadzieścia cztery, podzielić na trzy to jest osiem. Podsumowując, zostaje nam sto siedemdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem, czyli mamy pięćdziesiąt osiem całych i jedna trzecia procent. Myślę, że teraz już nie będzie problemu, żeby zamienić każdy ułamek zwykły na procent. Powtórzmy jeszcze raz. Jeżeli chcemy zamienić ułamek zwykły na procent, wystarczy ten ułamek przemnożyć razy sto procent. Oczywiście tą samą czynność możemy wykonać dla liczby mieszanej, czyli jeżeli mamy do dyspozycji liczbę mieszaną i chcemy ją zamienić na procent, również przemnażamy ją razy sto procent. Pamiętajmy jednak, że żeby wykonać to mnożenie, liczba mieszana razy sto procent, musimy liczbę za-, mieszaną zamienić na ułamek niewłaściwy.